Dum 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 dum. Dum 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 dum.
Cześć, witajcie drodzy czytelnicy i słuchacze radia w nowej serii, a mianowicie są to powtórki z anestezjologii intensywnej terapii. Odkopałam swoje notatki ze studiów właśnie z tego przedmiotu, więc postanowiłam stworzyć taką serię. Ja sobie powtarzam, Wy sobie powtórzycie, więc mam nadzieję, że będzie fajnie i że Wam taka seria się spodoba. Ogólnie jeszcze chciałam Wam tak o tym powiedzieć, że możecie zacząć być moim patronem i już Wam mówię, jaka jest z tego korzyść, ponieważ będę przeplatała notatki z anestezjologii intensywnej terapii, no ogólnie różne notatki ze studiów do nauki na studiach. No zobaczycie, mam nadzieję, jeśli ktoś tam się skusi, to zapraszam, linki w opisie, bo opcja właśnie bycia moim patronem jest taka, że dodaję Was do prywatnej grupy, decydujemy wspólnie, jakie filmy nagrywam na YouTube i możecie właśnie tam dostać co miesiąc notatki. Pierwsze notatki już dla Was przygotowałam i to właśnie będzie wstęp do tego filmu. Oczywiście jeśli ktoś nie zechce, to nie ma problemu, bo takie informacje też znajdziecie w internecie, jeśli jesteście chętni szukać. A jeśli nie, to zapraszam, naprawdę stworzyłam takie treściwe, wydaje mi się, te notatki. Chodzi o to, że pierwszymi zajęciami z anestezjologii intensywnej terapii to jednak były te parametry życiowe pacjenta, bo zanim zaczniemy monitorować tego pacjenta, obserwować w tej intensywnej terapii, to musimy znać, jakie są podstawowe wartości tych parametrów życiowych pacjenta. I też bardzo ważna sprawa, nie należy mylić dzieci z dorosłymi, bo pamiętam, że pani na pediatrii zawsze nam mówiła, że dziecko to nie jest miniaturowy dorosły i te parametry będą inne. Dlatego ja skupiłam się na razie na dorosłych, bo tym się raczej staram specjalizować, kierować jak na razie. Więc te notatki, które możecie zobaczyć na grupie dla patronów, są to notatki z parametrami osób dorosłych. Tam z parametrów wypisywałam tętno, ciśnienie, oddechy, temperaturę i chyba to na razie tyle. Zaczęłam od tych podstawowych, więc jeśli jesteście ciekawi, zapraszam serdecznie na mojego Patronite'a, tam więcej informacji. Zaczynam na razie takim właśnie wstępem, to są drugie zajęcia u mnie były z anestezjologii intensywnej terapii, gdzie tematem było monitorowanie stanu chorego na oddziale intensywnej terapii. No i tutaj było wpisane, że ciągła ocena czynności fizjologicznej pacjenta służąca ukierunkowaniu decyzji terapeutycznych. Tu chodzi o to ogólne monitorowanie stanu. Możemy wcześniej wykryć i zapobiegać zagrożeniom, prowadzić bezpieczne znieczulenia w sposób ciągły, Oczywiście na intensywnej terapii jest sposób ciągły, czyli 24 godziny na dobę, niezależnie od stanu klinicznego i leczenia, monitorujemy parametry pacjenta. Ok. Analiza ma na celu szybką diagnozę, wdrożenie skutecznej terapii, właściwą reakcję na stany zagrożenia życia. Monitorujemy układ oddechowy, krążeniowy, moczowy, nerwowy. Monitorowanie nie ma sensu także bez wykwalifikowanego personelu. I to było super, bo jak sobie teraz myślę, to no prawda, i takie coś było właśnie wtedy, pamiętam, wpisane na tej prezentacji, którą przedstawiała nam pani. No i tym pierwszym parametrem, który był wypisany, to była pulsoksymetria. I to jest nieinwazyjne, praktycznie pozbawione powikłań badanie pozwalające na ciągły pomiar wysycenia krwi tętniczej tlenem. No i tutaj też mieliśmy takie zaprezentowane, jak działa ten pulsoksymetr i tu chodziło, że to światło o dwóch różnych długościach fali, pochłaniane przez tkanki i modulowane synchronicznie z tętnem. Światło resztkowe zostaje wychwycone przez detektor i zmienione na bodźce elektryczne, z których wyliczone zostaje wysycenie krwi tlenem. Ogólnie to nie jest jakieś takie mega istotne, jak działa ten... To tak dla ciekawostki bardziej, jak działa pulsoksymetr. Ważne jest wiedzieć, czym jest ta pulsoksymetria, czyli wysycenie krwi tętniczej tlenem. Tak bym powiedziała, podsumowując tę definicję. Taka wartość, którą nam zaprezentowano jako prawidłową, było to 95% do 100%, chociaż już momentami mówi się, że 100% to jednak jest za dużo i też nie powinno być 100%, raczej nie jest to pożądane, ponieważ powstaje, jak to pamiętam ostatnio mi lekarz tłumaczył, więcej wolnych rodników tlenowych i to też jest źle dla pacjenta. Więc widzicie, człowiek się uczy przez całe życie. Okej, dalej. Jakie mamy wskazania? Mamy podejrzenie niewydolności oddechowej w trakcie i po zabiegu, w trakcie tlenoterapii i w ciężkim stanie pacjenta. Jakie mamy zalety? No to jest nieinwazyjny, ciągły pomiar bez żadnych kalibracji, możliwość pozostania w jednym miejscu przez dłuższy czas, pomiar niezależny od pigmentacji skóry. Jakie mamy wskazówki? No i tutaj właśnie, i tu jest wskazówka i trochę minus, ponieważ ucisk może spowodować odleżyny i należy zakładać na przeciwnym ramieniu niż mankiet od ciśnienia. No i tutaj mamy wyniki pomiaru troszeczkę ograniczone z tych wad. U pacjenta, u którego doszło do centralizacji układu krążenia, Więc może być ograniczony wynik. Pacjent z upośledzonym przepływem tkankowym, wstrząs, leki kurczące naczynia lub chociaż wychłodzone ręce, wtedy ten pomiar jest troszeczkę zaburzony. Z dyshemoglobiną, zmiany w składzie hemoglobiny, zatrucie CO lub niespokojny pacjent, który załóżmy jak macha ręką czy głową, bo może być też na ucho na przykład, no to nie będzie pisał ten pulsoksymetr albo się odczepi. To jest tak, jest to nieinwazyjne, ale dzięki temu bardzo łatwo to zdjąć i żeby przestało się monitorować. No i jak mamy lakier do paznokci niebieski, czarny albo zielony. No to lecimy dalej. Czym jest kapnometria? Kapnometria pozwala określić stężenie dwutlenku węgla w powietrzu końcowo-wydechowym przez pacjenta. Norma parcjalnego CO2 to jest 35-45 mm słupa rtęci. Kapnometrię mierzy się kapnografem, prosta sprawa. Mierzy on ETCO2 i częstość oddechów. Moduły jedno- bądź wielorazowego użytku. Instaluje się je przy monitorach. To są ogólnie, tak mieliśmy to przedstawiane na anestezjologii, że przy okazji, gdzie to się znajduje, jak to wygląda, czyli jeśli będziecie szukać gdzieś kapnografu, no to prędzej przy monitorze, rozumiecie? Kapnografia, ciągła prezentacja graficzna narastającego i opadającego pomiaru, czyli tego cyklu oddechowego, stężenia CO2 w wydychanym powietrzu. No i właśnie mamy różne fazy i to się nazywa kapnogram. No to tak, tutaj mamy linię AB0, to chodziło o tutaj i wzrost po rozpoczęciu wydechu mamy tutaj. Rozpoczęcie wydechu. Następnie mamy kontynuacja wydechu, tutaj ta fala, i następnie punkt D jest punktem końcowo-wydechowym i tu jest najwyższe stężenie CO2, które pojawia się na końcu wydechu. No i na końcu mamy gwałtowny spadek wartości CO2 zaraz po rozpoczęciu wdechu, czyli mamy wydech, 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 największy punkt końcowo-wydechowy, wdech. Tak mniej więcej wygląda to. Jakie mamy wskazania? Potwierdzenie intubacji drzewa oskrzelowego, tchawicy, szczególnie po trudnej intubacji, monitorowanie wentylacji mechanicznej, wykładnik jakości uciśnięcia klatki piersiowej podczas RKO, wczesna ocena powrotu hemodynamiki podczas resuscytacji, czyli dynamika przepływu krwi. Sobie wpisywałam, co to jest hemodynamika wtedy, <laughs> bo widzę tu w nawiasie mam wklepane, że chyba nie do końca rozumiałam. Dalej.
No i tutaj mamy te parametry, czyli wzrost i spadek CO2. I co może się dziać z tym pacjentem, dlaczego jest wzrost CO2? Przyczyna stopniowy wzrost hipowentylacji, spadek oddechów poniżej 8 na minutę. Albo mamy hiperkapnia, niedostateczna częstość oddechu, zbyt mała objętość oddechowa, nadmierna produkcja dwutlenku węgla, hipertermia złośliwa, wchłanianie dwutlenku węgla z jam ciała, na przykład zabiegi laparoskopowe, zwiększona aktywność metaboliczna, niektóre zatrucia, sepsa, drgawki, przełom tarczycowy. Dalej mamy spadek CO2, hiperwentylacja, spadek produkcji dwutlenku węgla, pogłębienie się wstrząsu, zatoru płucnego o mniejszej rozległości, hipometabolizm, czyli hipotermia, skrajna niedoczynność tarczycy, ostra niewydolność kory nadnerczy, przełom nadnerczowy i inne. Mam też tutaj nagły spadek CO2, czyli zatrzymanie krążenia, rozłączenie rurki do tchawicy, zepsucie się respiratora, intubacja przełyku, zator w krążeniu płucnym, zepsucie kapnografu, wartości niskie, częściowe na przykład rozłączenie lub przeciek, zasysanie układu oddechowego. Czyli jak mamy na przykład nagły spadek, to może to świadczyć o tym, że mamy wadliwy sprzęt lub coś po prostu poszło nie tak. No i jakie mamy zmiany w tej krzywej, którą Wam przed chwileczką pokazywałam? Mamy wgłębienie się w fazie CD, czyli nie do... O, czekajcie, bo będę pokazywać na obrazku. Wgłębienie się w fazie CD, czyli niedostateczne zwiotczenie pacjenta i próba podjęcia spontanicznego oddychania. Mamy wydłużony, odchodzący pod mniejszym kątem BC. Informuje o podwyższonym oporze w obrębie rurki intubacyjnej lub dróg oddechowych, obturacja rurki lub oskrzeli, zagięcie rurki, rurka zbyt mała, średnica. I mamy też wielbłądzi garb w odcinku dwustopniowe CD mamy w przypadku ułożenia pacjenta na boku. No i to całą tą krzywą widzimy na respiratorze, która się tak maluje w taki sposób. I rzeczywiście czasami widać, jak na przykład, nie wiem, pacjent przygryza rurkę intubacyjną albo rzeczywiście jest niedostatecznie zwiotczony, w sensie jest niedostateczna ta śpiączka farmakologiczna, czy te leki sedujące, to rzeczywiście widać takie załamania w tych krzywych różne i wtedy to informuje o tym, co Wam przed chwilą powiedziałam. Dobrze, no i to tyle jak na razie. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał i że troszeczkę sobie ze mną powtórzyliście. Zapraszam na kolejne filmy i no to chyba tyle, co bym chciała Wam powiedzieć. Zapraszam na Instagrama. Ostatnio staram się dużo relacji o pielęgniarstwie w nim umieszczać. I zapraszam też na Patronite'a. Tam więcej możecie mnie wesprzeć i możecie zdobyć właśnie takie notatki.
Żegnam się z Wami. Pa!